Masz trochę obsuwę?
Nie, nie mam obsuwy, tylko druga partia leci, wysyłamy płytki, proszę bardzo. Razem z kamerzystą robimy bangery i wysyłamy wam płytki. O, tak. A płyta kamerzysty już niedługo. Siemano, mam ogrom wiadomości, więc rozwieję wasze wątpliwości. To nie jest żadna płyta kamerzysty i moja, to jest tylko płyta moja, nazywa się Dzień po dniu, która powstała już ponad pół roku temu. E, nakład był limitowany, ponieważ to było tylko dwieście sztuk, no i praktycznie cały już się wyprzedał. Jeszcze dzisiaj mam spotkanie z fanami, więc wyprzedam ostatnie płyty. E, ta płyta również będzie dostępna w serwisach streamingowych, tak jak Spotify czy Tidal, więc w najbliższych miesiącach będziecie mogli jej tam posłuchać. E, jeżeli chodzi o to, dlaczego moje kawałki pojawiają się na kanale kamerzysty, no to dlatego, że już wielokrotnie wam mówiliśmy, że zakładamy wytwórnię i bez sensu, żebym ja wydawał na swój kanał, e, dlatego wydaję na kanał kamerzysty, ponieważ tam teraz będą się pojawiały wszystkie numery. No i jeszcze odnośnie tej płyty, e, to tam jest e, faktycznie kilka premierowych kawałków, e, trzy, które nigdy się nie pokazały, nawet na moim starym kanale, tak jak Afro Trap, Weekend i Mamo, ale one też się pojawią e, niedługo, będą premiery, a kawałki, które kiedyś były publikowane na mój kanał Stary Kubańczyk przez Q na końcu, tam gdzie jest Lady Pank, będą pojawiały się na kanale kamerzysty. Jeżeli chodzi o te płyty, to może dotłoczę pięćdziesiąt i sto sztuk i wtedy wam jeszcze raz udostępnię do sprzedaży, ale to w najbliższym miesiącu. Zobaczymy.
TRAPOSFERA na Facebooku, link znajdziesz w opisie. Kliknij w subskrypcję oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Napisz coś ciekawego w sekcji komentarze.
Your boyfriend is a dork. McLovin.